Pyszne, kruche ciasteczka z masą orzechową. Zapraszam. Do pół kilograma mąki dodajemy sto gramów cukru pudru, piętnaście gramów kakao, dwa całe jajka oraz dwieście pięćdziesiąt gramów margaryny. Ciasto zagniatamy i chłodzimy w lodówce około trzydzieści minut. Następnie rozwałkowujemy sobie je dość cienko i wykrajamy krążki. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach około piętnaście siedemnaście minut. W tym czasie robimy sobie masę. Niepełną szklankę mleka zagotowujemy. Wlewamy ją do stu czterdziestu gramów zmielonych orzechów włoskich. Zostawiamy do wystygnięcia. Kostkę masła wrzucamy do miski, niepełna szklanka cukru pudru. Miksujemy na gładką masę, po czym dodajemy wystygnięte orzechy. Teraz same przyjemności. Składamy ciastka. Na ciastko krem, drugie ciastko, wokół trochę orzecha. Polecam, bo pyszne.